Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Crysis trzy i zapraszam na wspólną zabawę na kanale Pana Spodka, czyli moim. Okej, teraz będziemy chyba mieli do czynienia z pierwszymi obcymi w tej grze. O, atmosfera jest nietęga, także zaczyna się naprawdę coś chyba bardzo groźnego. A ja przypomnę wam, że mam poziom trudności weteran, także nie taki całkiem prosty. Oj, oj. No obcy zabijają żołnierzy w tej trawie, a ja będę musiał chyba tam teraz wejść. Nanowizja tutaj nic nie pomaga, ponieważ nie widać żadnego obcego na jej podstawie. Okej. To co, jakaś strategia? Gdzie ja muszę w ogóle iść? Tam gdzieś. Uuu, szybko, szybko, szybko. Ojej, łażą tu gdzieś. Oj. Uuu. Oho. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Nie widzę ich. Ojej. Drugi. A, skończyły mi się naboje. Przeładowanie. Gdzie on jest? Ojej. Przeładowanie. Jeszcze jeden chyba tam gdzieś jest. Uuu, muszę naładować energię. Makabra. I znowu dostałem. No w tej trawie tutaj wysokiej nic nie widać. Kompletnie nic nie widać.
Yeah, I know. Stalkers.
Uff.
Tell me about it. This isn't going to plan.
Chyba to wszystko. O, wszystko to chyba. Uuu. O, ale się zdenerwowałem. No dobra, pierwsi obcy w tej grze są zabici, a ja zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.